Dzień dobry, witamy serdecznie wszystkich miłośników starego audio na naszym kanale Audio Azyl. Dzisiaj z zupełnie innego miejsca. Dzisiaj była mała instalacja na siłowni, gdzie przyjechał nasz wspaniały sprzęt Pioneer 1080 od naszego bardzo, bardzo dobrego kolegi, który zdecydował się z bólem serca, nie da się ukryć, ale z tym sprzętem rozstać. No, 78 rok, piękny 120-watowy wzmacniacz w idealnym stanie. Naprawdę mogę Państwu powiedzieć, że rzadko kiedy zdarza się sprzęt tak dobrze zachowany jak ten tutaj. Nigdy nie otwierany, nigdy nie było nic w nim robione. Drewno w stanie oryginalnym, wszystkie żaróweczki, lampki, wszystko jak należy. Panel przedni naprawdę również w stanie perfekcyjnym. Został on podłączony tutaj do mini dysku Onkyo. Jest to sprzęt przez nas bardzo, bardzo lubiany, gdyż jak wiadomo dla znawców z minidyskami można robić najróżniejsze cuda, więc często korzystamy z tej, jakby nie patrzeć, niedocenionej starej technologii, która się bardzo fajnie sprawdza. Oczywiście mamy tutaj jeszcze radio internetowe Denona. No bez tego nie da się obejść, jeżeli nie ma dobrego sygnału radiowego, no to trzeba to niestety zastąpić troszeczkę technologią dzisiejszą. Ale wracając do naszego pionierka. No, 21 kilo wagi mówi samo za siebie. Jest to sprzęt solidnie skonstruowany. Mamy tutaj oprócz tonów niskich i wysokich, gdzie tutaj mamy osobno włącznik, wyłącznik tonów, możemy dodatkowo regulować wysokie i niskie tony, zmieniając herce, kiloherce. Jest to zrobione dodatkowo i trzeba przyznać, że nawet słychać tą różnicę. Nie jest to tak, że w niektórych amplitunerach robiono filterki różnego rodzaju, funkcje dodatkowe, które nie były specjalnie słyszalne. Tu w tym przypadku faktycznie to działa. Mamy wejście na głośniki A i głośniki B, jak również radio FM i AM. Radio pełnozakresowe od 88 do 108. Dwa wejścia gramofonowe, fono 1, fono 2. No, dwa piękne wychyły, które działają, poruszają się w trakcie odtwarzania muzyki i przede wszystkim, co jest ciekawe, ich tło jest czarne. To stosował tylko Pioneer, gdyż większość to były zielone, żółte, niebieskie, a tu są czarne. To bardzo to urządzenie wyróżnia od innego rodzaju tego sprzętu, właśnie ze względu na te czarne tło wychyłów. Do tego podłączone są kolumny Infinity. Właśnie tutaj Studio Monitor 150. Też w bardzo ładnym stanie. Bardzo ładnie się to zgrało i będzie tutaj na pewno długi czas pięknie służyć i pięknie grać. Jest tutaj, pokażemy może sprzęt Technicsa z boku. Bardzo ładnie zachowany, lata 90. Bardzo ładnie zachowany, ale ten pionierek zastąpi go na pewno godnie i będzie cieszył ucho i oko każdego użytkownika tutaj u naszego znajomego w domu. Dziękuję bardzo serdecznie i zapraszam do oglądania naszego kanału. Do miłego zobaczenia, do widzenia.